Z nami jest były prezes Stali Jasień, a obecny burmistrz Jasienia, pan Andrzej Kamyszek.
Serdecznie.
Panie burmistrzu, nie tak dawno nastąpiła zmiana zarządu Stali Jasień. Mógłby pan powiedzieć, o, co pan sądzi o tym, jaka jest pana ocena tej sytuacji?
No, powiem tak, z, z ciekawością obserwuję to, co się dzieje w Stali Jasień. Nowy zarząd, nowe myślenie, nowy trener, nowy poziom, dużo nowych zawodników. Myślę, że też na dobrym poziomie. Frekwencja na treningach uważam, że bardzo dobra. Czyli to wszystko pokazuje, że ten sezon w B-klasie to, to będzie chyba taki przejściowy i, i te, ten awans do tej A-klasy będzie naprawdę bardzo, bardzo realny. Nie ukrywam, że tutaj ja jestem zainteresowany klubem, chociażby z racji, że byłem prezesem Stali Jasień. Jakieś tam sukcesy odnosiłem, bo przecież wejście do okręgówki i, i dobra gra w okręgówce pokazała, że Jasień stać jest na okręgówkę, a może i wyżej. Będę robił wszystko jako burmistrz Jasienia, aby wesprzeć Stal Jasień tutaj w tych działaniach, w szczególności obiekt sportowy. Mamy nadzieję, że, że w niedalekiej przyszłości zmieni swój wizerunek, co pozwoli na Stali Jasień na spokojne patrzenie w awanse, bo wiadomo, nie ma obiektu, to nie ma awansów, tak? Z tego względu, że trzeba włożyć tutaj duże pieniądze i mam nadzieję, że nam się to uda. A życzę przede wszystkim tych awansów, tak? Pokazać, niech pokażą właśnie, że, że Stal Jasień, lata siedemdziesiąte, yy, drużyna na bardzo duż, wysokim poziomie. Yy, pokazać, że faktycznie my możemy tutaj zrobić dużo i na pewno będę i kibicował, i będę wspierał działaniami. Jesteśmy po rozmowach z zarządem. Dwukrotnie żeśmy się spotykali, rozmawialiśmy o szczegółach. Ja myślę, że to będzie dobra współpraca.
Czy, panie burmistrzu, czy zarząd może również liczyć na pana, jeśli chodzi o pozyskiwanie sponsorów? No, pan burmistrz ma tu, powiedzmy, większe pole, możliwość, możliwość reakcji. Czy też w taką formę może pan pomóc zarządowi?
Rozmawiamy o tym, też próbuję pozyskać sponsorów tak, żeby tych piłkarzy tutaj naszych utrzymać, bo wiemy, że oni mają konkretne zadanie do zrobienia, a zarząd i zarówno ja też mam konkretne zadania. Ja nie ukrywam, że moim marzeniem jest stworzenie szkółki piłkarskiej na tej, na zasadzie Zbąszynka chociażby. Próbowałem to jako prezes Stali zjednoczyć te trzy kluby grające w gminie, żeby to nie były derby na poziomie naszej gminy, tylko derby na, poziom, na, na poziomie gmin, żeby to można było, ten potencjał jaki mamy, zarówno w Iskrze Jabłoniec, jak w Błękitnych Zabłocie, połączyć w taki sposób, że mamy równomiernie grające drużyny. I to jest moje marzenie, żeby to, czy wyjdzie, nie wiem, zobaczymy.
No, panie burmistrzu, już za chwilę mecz pucharowy pierwszej rundy w najbliższą środę. Czy może wybiera pan się na ten mecz?
Tak, na pewno będę na pierwszym meczu.
Także oczywiście liczymy, że pan burmistrz pojawi się także na innych meczach. Dziękujemy.
Z zasady bywam na meczach.